Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i w dzisiejszym filmie będę testować kultowe kosmetyki Tarte. Kultowe w Stanach, kultowe na YouTubach, ale w Polsce? Czy jest Tarte w Polsce? W UK? Na pewno nie. Na pewno nie stacjonarnie. Jest bardzo dużo korektorów z innych marek albo tańszych, które mają być jak ten Shape Tape, tylko tak naprawdę nikt nie wie, jak ten Shape Tape się zachowuje, co to jest za korektor, dlaczego jest taki sławny, więc dzisiaj sobie będziemy testować kosmetyki Tarte i też będzie jedna nowość z Maca i tusz z Huda, więc porównam sobie jedno oko od Huda i jedno oko Tarte i zobaczymy, co z tego będzie. Także zapraszam do oglądania. Zacznę sobie od mojej bazy z Maca i ta baza to jest nowość. Nowość tutaj na YouTubie ją pokazuję, ale ja już jej używam od około 2 tygodni. I powiem Wam, że ta baza mi się bardzo fajnie sprawdza, fajnie podtrzymuje makijaż i ona jest wygładzająca, ale to nie jest taki efekt jak Porefessional z Benefitów. Ona jest silikonowa, ale też nawilżająca, także jak ktoś lubi takie wygładzające bazy, a nie lubi się z Benefitem Porefessional, to niech sobie spróbuje, ale wzdycham, bo jeżeli chodzi o ten Porefessional z Benefitu, to ja już sama nie wiem, czy ja go lubię, czy nie lubię, bo mam wrażenie, że podkład bardzo się pod nim ślizga i Porefessional się fajnie sprawdza na takie punktowe działanie, stosowanie, a nie na całą twarz. No mam wrażenie, że podkłady na tym Porefessional się ślizgają. Albo ja coś źle robię, albo mam może zły podkład, ale z tą bazą z Maca nie zauważyłam tego problemu, także fajnie mi się utrzymują podkłady. Czy to jest Max Factor, czy Double Wear, jest naprawdę fajne. Włosy do tyłu, żeby tutaj nic nie fiurgało. No i zacznijmy od podkładu. Podkład to jest akurat polecenie mojej YouTube'owej koleżanki Karoliny z kanału Brave Ave i ona bardzo poleca ten podkład. Powiedziała, że jest lepszy od Double Weara, jest lepszy od Charlotte. A ja nie wierzę, że coś może być lepszego od Double Weara, <laughs> także sprawdźmy. Ja mam w kolorze 115 Fairlight Sand i ja myślałam, że on będzie ciemniejszy i myślałam, że będę go mieć tak jakby do samopalacza, jak mam samopalacz na twarzy, ale jest jasny. Porównałabym go nawet do tego koloru Double Wear Bone. Myślę, że coś w tym stylu. I nałożę sobie go gąbeczką. O mamo, za jasny.
Cholera. Strasznie jasny, a był chyba czwarty w kolejce. Albo trzeci. Cholera. No i co teraz? Trzeba będzie się brązowić, ale może się wyblenduje. Ma formułę double wearową w takim sensie, że zastyga i to bardzo szybko zastyga, także ja sobie tutaj wklepuję, a on już mi tutaj z tej serii strony, on mi już tutaj z tej strony zastygł, ale jest strasznie jasny, cholera. A nie ma sensu go mieszać chyba z innym podkładem. Ale suchy! O nie! O nie! Zobaczcie, mocniej docisnęłam i mi zlazł. Cholera. Biały, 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 biały. Co prawda jest żółty, ale nie, to nie jest Bone. Bone jest ciemniejszy. Ale dobrze, przemilczmy kolor, bo to <laughs> online ciężko jest coś zamówić. Zobaczcie. Zobaczcie na kolor mojej skóry i zobaczcie na kolor mojej twarzy. Ja nie mam samoopalacza. Wyglądam po prostu jak duch. Wykończenie ma jak Double Wear, tylko jest mocniej kryjący. Uważam, że to mocniej kryje, bo takie krycie przy Double Wearze musiałabym albo dużo nawalić za jednym razem, albo dwie warstwy. A tutaj dałam jedną warstwę i myślę, że wszystko super przykryło. I wykończenie jest takie... Niby się błyszczy, ale zastyga, także myślę, że zaraz też się zrobi bardziej matowy. I bardzo przypomina Double Weara na skórze. Wiecie co? Tyle nawalę bronzera, że nie będzie widać. Zobaczycie. Będę po prostu brązowa cała. Muszę sobie coś nałożyć na usta, bo nie mogę mieć takich trupich. Mam dwa kolory tego korektora słynnego, najsłynniejszego Shape Tape. Jeden to jest 1-2N Neutral, a jeden to jest 1-2S Fair. I tak sobie <laughs> myślę, dużo to w tym momencie nie zmieni, bo będę jeszcze bielszy, jak sobie nałożę. No nie da się odkręcić. Nie! Będę duchem. Okej. Nie ma między nimi dużej różnicy. Powiedziałabym, że nie ma między nimi żadnej różnicy, więc są tutaj bardzo drobne różnice w tonach, ale tak naprawdę są one nawet niezauważalne. Nałożę sobie odrobinę tego korektora na oczy i zrobimy sobie oczy. Słyszycie, jak Baziek chrapie? Baziek jest w kolorowej krainie. Ale wiecie co? Ja chyba go zniosę na dół, bo będzie mi tu chrapał. A wiem, że niektórych to drażni. A teraz jest w takim głębokim śnie, że rozsadzi mi mikrofon. Teraz sobie zrobimy oczy i to jest ta piękna paleta i też chyba Karolka ją ma i od niej zgapiłam. Pokażę wam tutaj przebitkę ze swatchami, jak paleta wygląda. Ona jest bardzo neutralna, nudziakowa. Wiecie co? Ja jestem zdania, że Nudziakowa paleta nudziakowej palecie nie jest równa. Ja Wam teraz rzucę przebitkę na ręce ze swatchami, jak one wyglądają i będziemy nakładać. I chciałabym ją porównać do palety Born This Way z Too Faced, która też jest bardzo popularną, neutralną paletą. I jeżeli je porównamy obok siebie, proszę bardzo, no to niby obie są neutralne, ale widać różnicę. Moim zdaniem paleta Tartelette jest chłodniejsza od tej i też ta nudziakowa z Too Faced ma róże, natomiast tutaj róży nie ma w ogóle. Także <laughs> ciekawe, którą bardziej polubię, bo ogólnie tą bardzo, bardzo lubię. Myślę, że tu można różne makijaże sobie zrobić z pierwszym rzędem, z drugim rzędem i z trzecim rzędem, więc może po prostu pobawię się jakimś rzędem i zrobię makijaż jednego rzędu. Z jednym rzędem? W jednym rzędzie? Z jednym rzędem? Może tym środkowym zróbmy. Zobaczymy, co z tego będzie, więc użyję sobie ten kolor Flower Child. Jaśniutki. Jeny, do takiej białej twarzy. Nawet go nie widać w sumie. Nałożę go delikatnie w załamanie, a później będę to pogłębiać. <sighs> Chyba że zrobimy sobie cut crease. Trzeba będzie zrobić krechę, bo mam eyeliner. Ale lusterko jest bardzo wygodne. Naprawdę jest duże. Jest duże i powiedziałabym, że nawet trochę lepsze od tego z Jeffree Star, więc do podróży będzie idealne. Jaka ja jestem biała. Ja myślałam, że ten cień będzie za jasny. Wiecie co, ta paleta mi się kojarzy ogólnie z Tedem Bakerem. Nie wiem, mam wrażenie, że cały ten vibe i te kolory i to wszystko to jest taki Ted Baker. Chociaż to jest całkowicie inna marka, ale jakoś tak mi się kojarzy. Wiecie co, ja skończę blendować to oko i ja tego psa muszę wywalić, bo tak nie może być. Dobra, teraz sobie nałożę Smarty Pants, czyli ten taki średni kolor. I powiem wam, że te cienie w porównaniu na przykład do cieni z Too Faced, zdaje mi się, że są drobniej zmielone. Ładnie się nakładają. Więc sobie to tylko nałożę tu i wyciągnę do góry. Dzisiaj będziemy walczyć z eyelinerem. Chciałabym sobie zrobić <laughs> tą kreskę, której nie chciałam robić ostatnio, no ale spróbujmy, bo mi się to podoba. Dzisiaj zróbmy taki mocniejszy makijaż, bo ostatnio był dość lekki. Ale są mocno napigmentowane te cienie, zobaczcie, what? Ale sobie przeciągnę aż tam, bo i tak to będę nakładać bronzer, bo nakładam teraz tu bronzer od tego filmu, jak podnieść sobie twarz. Jak jeszcze nie widzieliście, to zostawiam w karcie. A nałożę sobie później korektor i zrobimy takie cut crease. Ale wiecie co, chyba sobie dołożę jeszcze jedną warstwę podkładu, dlatego że jak chcę zrobić mocniejszy makijaż, to chcę, żeby ta cera była szpachlą. I chcę zobaczyć też, jak będzie wyglądać przy dwóch warstwach ten podkład.
I specjalnie właśnie nie nałożyłam jeszcze korektora, żeby jak mi się coś osypie, żeby ten korektor potem niżej trochę nałożyć. Ale nawet te cienie się nie osypują. Są bardzo drobno zmielone. I zdaje mi się, że te błyszczące, jak robiłam swatche, są bardziej masełkowate od tych z Too Faced. To jest ten moment, kiedy nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, bo mam wrażenie, że wyglądam, jakbym była chora i wyglądam, jakbym była chora, bo teraz sobie podbiłam oczy i jestem biała jak ściana. Także wrócę do tego korektora i nałożę go na powiekę i zrobimy sobie cut crease. Nie wiem, co jest w tym korektorze takiego niesamowitego, ale pewnie się dowiem dopiero. Ole, no i odbiłam, ale się pewnie dowiem dopiero, jak nałożę go pod oczy i jak to będzie wyglądać na samym końcu i w ogóle po całym dniu. Dobra, na pewno ma mocne krycie ten korektor. I teraz nałożę sobie błyszczący cień, ten Firecracker tutaj, ten średni. I nałożę sobie go, może spróbuję palcem, chociaż nie jest to dobry pomysł, bo nie będę miała kontroli. Bardzo ładny jest ten kolor. Coś takiego. I co teraz ten najciemniejszy? Jeny, boję się. Może sobie tego najciemniejszego nałożę po prostu na dół. O, ale wyjdzie mi smoky eye. No ale używamy wszystkiego z rzędu. O, ale dziabłam, cholera. No, mam wrażenie, że wygląda to tragicznie. Nie wiem, czy mi się to uda uratować. Zawsze tak mówię, zawsze coś wychodzi. I to czarne, to jest czarne jak smoła. Nakładam jeszcze tu, nie wiem czemu, ale miałam użyć wszystkich rzędów. Ale tu mi się robi plama. Dlatego, że tutaj mi oko załzawiło i się zrobiło mokre. Cholera. Chyba zrobił nam się z tego wieczorowy makijaż. Trochę halloweenowy, bo jestem biała jak ściana. Teraz ten nieszczęsny eyeliner. Ale jest słodki, bo jest z kotkiem. Także jestem ciekawa, jak mi się w ogóle będzie nim malowało. Ale akurat potrzebny mi jest eyeliner z pisakiem, więc chcę sobie zrobić taką ostrą kreskę. Nie będę zaczynać od samego początku, tylko zacznę sobie od połowy i spróbuję zrobić taką ostrą kreskę. Nie ma tutaj techniki. Po prostu maluję. Pozwólcie, że zrobię to poza kamerą. Jak wyjdzie, to wyjdzie, nie wyjdzie, to nie wyjdzie.
Jedna kreska mi wyszła. Taką chciałam właśnie. Tylko teraz czy druga mi wyjdzie? No. Dobra, wyszła. Nie jest idealna, ale jest to, o co mi chodziło, żeby było takie. Teraz sobie przetestuję dwa tusze. Na jednym oku użyję tego Start, taki brokatowy, ładny, a szczoteczka jest w miarę klasyczna. <laughs> Nie jest plastikowa, silikonowa. A drugi tusz, którego sobie użyję na drugim oku, jest to Huda Beauty Legit Lashes. Z jednej strony jest Volume, z drugiej Curl and Length. I ona już jest taka dziwna, silikonowa. To jest ta strona Volume, której się używa jako pierwszej, a druga strona jest dziwna. Też ona jest właśnie wydłużająca, więc sobie użyjemy obu na jednym oku i na drugim. Także przybliżam się. Zacznę od Tarte i od prawego oka. Przybliżam się. Ja chyba wolę klasyczne szczoteczki, kurde, nie wiem. Niestety nie będzie widać chyba tutaj przy takim mocnym makijażu efektu, ale z tego co widzę, to łatwo się maluje i fajnie rozdziela te rzęsy. Nie skleja ich. Ładny efekt na moich rzęsach, które są naprawdę krótkie. Efekt jest naprawdę super. I to przy jednej warstwie. Więc teraz na drugie oko użyję sobie Hudy. Ale to już jest trudniejsza w obsłudze szczoteczka. O cholera, coś sobie dziubłam. Zawsze sobie dziubnę. Ta bardziej skleja te rzęsy. Taki bardziej mokry jest ten tusz Hudy, ale też daje fajny efekt. Więc teraz druga warstwa na prawym oku. Ok, druga warstwa już pogrubia bardziej. Nienawidzę tuszu do rzęs, nienawidzę tuszować rzęs, nienawidzę rzęs. Ale ładnie wydłużył, podoba mi się ten efekt, naprawdę ładny. Dwóch. Widać, że ten Tarte bardziej wydłużył, ale teraz użyję sobie tej drugiej końcówki, właśnie wydłużającej od Hudy. Curl and Length, czyli to ma nam podkręcić i wydłużyć jeszcze.
Ale nie wiem, jak trzymać tą szczoteczkę, czy tak, czy tak? Chyba tak, bo się tak fajnie do oka przykłada. Łatwiej się maluje tą tartową, ale efekt, uwaga, mam wrażenie, że ten tart mniej posklejał rzęsy niż Huda. I troszeczkę są bardziej wydłużone. Nałożę sobie jeszcze na dół i sobie porównamy całość. O, sobie dziabłam, jak zawsze sobie dziabłam. O nie, o pali. Pali, ta Huda pali. Ale Huda ma do siebie to, że... Chociaż to nie ma zapachu, ale Huda ma do siebie to, że ma takie mocne zapachy. A tart? Tak samo śmierdzą. Ale osobiście chyba bardziej mi się podobają rzęsy na tej prawej stronie. Ale i tak nakleję rzęsy, więc nie ma to większego znaczenia, ale jak będę sobie używać w przyszłości tych rzeczy... Uuu, nie schodzi! Ten eyeliner nie jest łatwy. Dobrze. Dołożę sobie drugą warstwę podkładu, dlatego że chcę zobaczyć, jakie ma pełne krycie ten podkład. Jaką daje szpachlę całkowitą. Łohoho, this is why we do it. Blask, blask. Ale biały. Chyba przesadziłam tą drugą warstwą. Ta gąbeczka z Morphe jest idealna właśnie do takiej szpachli, do mocno kryjących podkładów. Żeby mi się tylko ciacho nie zrobiło. Halloween! Sezon można uznać za otwarty. Dobra, ten podkład to jest ultimate szpachla. Naprawdę. Teraz to już mnie tak zaszpachliło, że nałożę sobie teraz korektor pod oczy. Ten sławny Holy Grail każdego youtubera. Dużo. Dużo, za dużo, ale jest gęsty jak Dermacol. <sighs> Zobaczymy, co z tego będzie. Jest to bardzo mocno kryjące. Bardzo mocno i dałam dużo za dużo, ale za każdym razem jak nakładam korektor, to nakładam go dużo za dużo. Zaszpachlowałam sobie twarz. Jest po prostu białą kartką, ale przykryło wszystko. Wszystko, wszystko, wszystko. Pokażę wam z bliska, jak skóra wygląda. Także chociaż jest tutaj tego dużo, to nic się nie ściastkowało i nie wygląda to źle. Także spoko, jak na razie. Ale sobie teraz przypudruję wszystko i jeszcze dołożę cienia. I puder, którego użyję, jest to Essence. Teraz jak się przypudruję, to zrobię cięcie, przykleję sobie rzęsy, namaluję brwi i wrócę na resztę twarzy i usta.
Powiem wam, że kurde, nie czuję się sobą w tym makijażu, nie lubię się w mocnym makijażu, ale myślę, że i tak rzęsy i brwi poprawiły to, ale makijaż uważam, że wyszedł mi ładny koniec końców oka, ale no odzwyczaiłam się od tak mocnego makijażu. Dobra, teraz bronzer, który ma piękne opakowanie i piękny kolor. To jest bronzer, który ma w sobie amazońską glinkę i kolor to jest Park Ave Princess. I ja sobie nałożę ten bronzer wszędzie, wszędzie. On ma bardzo ładny kolor. Nie wiem, czy jest ciepły, czy jest zimny, nie jestem w stanie określić, co to jest za kolor, ale takie latte, powiedziałabym. I ja nałożę sobie ten bronzer wszędzie, dosłownie wszędzie, bo jestem tak biała, że muszę tą twarz jakoś przyciemnić, więc założę sobie... O! O! Kokos? Nie wiem. Coś mi się receptory popieprzyły, ale czuję kokosa. Czy to możliwe, że to pachnie kokosem? Nałożę sobie bronzer najpierw na policzki. Jest to bronzer. Taki jest średni. Ani nie jest za zimny, ani nie jest za ciepły. Myślę, że też nim będzie można wykonturować sobie nos. Ale ładnie wygląda. Nakładam go. Nie ma pitolenia. Nałożę go tak strasznie dużo, że będę cała brązowa. Tutaj bronzer odcieni na skronie. Podoba mi się ten trik. Tak fajnie wyciąga tu buzię do góry. Ale mój kartofel, trzeba będzie go też porządnie wykonturować, bo przy takiej szpachli to musi być więcej, więcej, jak najwięcej tego bronzera. Więc nałożę go sobie wszędzie tak naprawdę. Bronzer ładny, delikatny. Jak widać, nałożyłam 1500 warstw i nie wygląda to źle. Wezmę sobie ten sam bronzer <laughs> i spróbuję sobie nim wykonturować nos, żeby był widoczny, bo jest tylko blob. Zawsze zaczynam od góry i idę na dół. Ładnie to wygląda, podoba mi się ten bronzer, jak ta buzia od razu nabrała kształtu, chociaż dalej jestem biała, ale nie jest tak źle. I teraz piękny róż. Troszeczkę mi przypomina ten mój ulubieniec z Maka w kolorze, co to za kolor? Warm Soul, ale chyba ten jest bardziej brzoskwiniowy, także Ach! Upadł nowy róż!
Upadł on. Ten start jest bardziej brzoskwiniowy, co mi odpowiada, bo właśnie szukam takiego czegoś, co będzie bardziej... Co będzie takie bardziej soczyste. I to jest piękny róż w kolorze Moment Double Duty Beauty Blush i on ma drobiny. Nie mam rozświetlacza, więc myślę, że będzie spoko. I nakładam tam, gdzie nakładałam bronzer do góry. Piękny. Taki świeży. Lubię takie. Powiem Wam, że ogólnie jakość tych kosmetyków jest bardzo dobra. Jeżeli chodzi o samą teksturę, konsystencję i jeżeli chodzi nawet o opakowanie, to są naprawdę fajne. Dorysuję sobie tylko moje pieprzyki z powrotem. I lecimy z ustami. Najpierw sobie obrysuję usta konturówką z Primaniego. Czym by ją tu wypełnić? <laughs> A może czerwonym? Nie, to już będzie too much. Bądźmy nudni i wybierzmy Essence w kolorze Hello Sunshine. To jest chyba mój nudziak numer 1, jest przepiękny. Dużo z Was kupiło też ten kolor. Oznaczacie mnie. Mam wrażenie, że za ciemne są teraz te usta. Może dołożę trochę Naked z Anastazji, bo to jest taki jasny kolor i fajnie rozjaśnia inne. Zawsze palcem wklepuję, żeby się nie zrobiła skorupa. Dużo lepiej to wygląda. Dobrze. Dajcie mi się przeczesać i podsumujemy sobie to wszystko. Dobra, podsumowanie. Koniec końców jak zawsze wyszło. Coś wyszło. Zawsze początki oczu mnie przerażają, ale jakoś wybrnęłam z tej sytuacji. Ogólnie nie jestem przyzwyczajona do tak mocnego makijażu. Już to mówiłam, że kiedyś się malowałam bardzo mocno, codziennie, ale teraz po prostu nie czuję się sobą. Aczkolwiek uważam, że wyszedł ładny makijaż, ale skupię się na produktach. Cienie super, oprócz tego ciemnego, który zobaczyłam i ciężko było go wyblendować, ale jakość cieni naprawdę dobra, napigmentowane, ale nie napigmentowane, ale łatwo się je nakładało. Powiedziałabym, że w konsystencji lepsze od tych z Too Faced. Więc jeżeli szukacie takiej palety nude w neutralnych kolorach, nie zależy Wam na tym, żeby był i pomarańcz, i róż, tylko właśnie takie typowe dzienne, no to ta paleta jest naprawdę super i przede wszystkim ma duże lusterko, jest wygodna. Podkład? Wow, naprawdę. Jeżeli to się utrzyma długo, to rzeczywiście to może być lepsze od Double Weara, ale problem jest taki, że dostępność nie jest prosta. Jednak Double Weara idziesz, kupujesz, trzeba niestety dokupić pompkę, ale jest dużo łatwiej dostępny. Ale no jak na razie wygląda naprawdę super.
Jeżeli chodzi o bronzer, to bardzo dobrze mi się sprawdził. Myślę, że to będzie mój ulubieniec. Można nakładać, nakładać. Nie zrobicie sobie krzywdy, wiecie, ja nałożyłam chyba 5 warstw tego bronzera. Jest taki fajny, dzienny. Jeżeli chodzi o róż, no to róż to jest standard. Myślę, że nie ma co przepłacać za róż. Takie podobne róże znajdziecie w innych sklepach. No korektor na pewno jest bardzo mocno kryjący. Ale to, co jest ciekawe, to ja się przybliżę tutaj do Was. I co jest ciekawe, to ten korektor mi się nigdzie nie załamał. Ten podkład też się w ogóle nie ściastkował, chociaż przy takich dwóch warstwach, przede wszystkim przy warstwie tego korektora, myślałam, że będzie ciacho. Także rozumiem zachwyt nad tym korektorem, bo nałożyłam go dużo, a w ogóle nie widać, jakby go było dużo, za dużo na przykład. Cera też wygląda fajnie, chociaż jest krycie, to widać nadal moją skórę. Tutaj też możecie sobie zobaczyć, pory są mało widoczne, ale to pewnie też przez to, że ja mam tą bazę. Ale oczy też myślę, że fajnie wyszły. Krecha? Co sądzicie o takim wydaniu? Co to jest za makijaż? To jest makijaż na imprezę. Osobiście jakbym miała jeszcze raz zrobić ten makijaż, to bym nie dokładała tego ciemnego cienia, bo uważam, że on tylko wszystko spitolił i... <laughs> Jezu, mi coś upadło. Uważam, że on tylko spitolił i przez to ten makijaż nie jest taki dokładny, no ale trudno, no tak też bywa. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Piszcie, jakie kultowe kosmetyki powinnam jeszcze przetestować. Może cała twarz Charlotte Tilbury, albo nie wiem, czy macie ochotę na całą twarz jakiejś konkretnej marki. No, także to by było na tyle. Buziaczki. Pa!